Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku, trzydziesty szósty poziom Platinum, więc całkiem spoko. O, dobry build na początek pod feasting. Kupię banana. Na razie chyba tyle. Nie chcę tego klasowego itemu, bo on mi więcej przeszkadza niż pomaga. Chyba tyle. Zastanawiam się, czy banana tu nie wolę na początek. Ale może jak tego jednego przyspieszam, to nie wolę? Nie wiem. Dobra, zostawię to tak, bo to jest kurczę na dwa banany gra, ale to by mi nic nie dało, to już wolę ten przedmiot. Może on mnie uratuje, bo regen, ale chyba nie. No nie. Niestety za wolno to się to rozkręca na początku. Szkoda. Ale mamy drugi banan i mamy patelnię, więc ja to wyrzucę. Pod mróz. Czosnek wezmę, banan, to nie interesuje mnie, sloty mnie interesują. Czosnek założymy, to mogę sobie tu dać, albo w ogóle tu to dam lepiej nawet. Mm, I myślę, ja, co ja bym tu chciał ułożyć w ogóle? Jakbyśmy pod to zagrali, bufy, no. Okej, to muszę na scrolle uważać, żeby je brać. Ciekawe, czy on regen zdąży wbić. Teraz będzie wbijał regen. No i to tak całkiem ładnie wbija ten regen. Okej, wbity. Ale mam ciężki wybór, to czy to. Wezmę to, chociaż tamten item jest genialny, ma na przyspieszenie tu mamy. Puzzle bag. Też go zablokuję. Szukamy slotu w ogóle. Mogą być takie nawet. Hmm. Wyrzucę to i to i kupię sobie papryczkę. To zablokuję. Na razie scrolle żadne się nie trafiły niestety. Patelnię mamy dosyć fajnie przyspieszoną. Ona też damage zadaje dosyć solidny. Ale przeciwnik widzę, że ma wampiryzm. Chociaż ja mam dwa banany, może uda mi się. Jeszcze przyspieszenie mi tu wchodzi na cały backpack.
Okej, udało się. Przyspieszenie? Jak najbardziej. To też sobie wezmę. I tyle. Wezmę sobie ra-, e, Rabi Ega. Wydaje mi się, że on jest spoko. Zwłaszcza, że się trafił dość wcześnie. On ma książkę do leczenia, nie? No. Mógłbym Shelly w ogóle zrobić, skoro False Life'a sobie wziąłem. I to tak z dwa trzy by się przydały. Ale to zobaczę, co się trafi. Jak się trafi, to wezmę. Dobra, tutaj mamy tak, to sobie zamienimy. Tutaj. To idzie tu. To idzie tu. Mamy potkę. No to załóżmy, że się trafiło, nie? Tak sobie zgarniemy jeszcze przedmioty, które mnie interesują. A, mogłem to jeszcze przenieść tu. Okej. Kolejny ten w ogóle się trafił, super. Te dwa sobie przyniosę. A potkę mnie tu stać, to potkę sobie wezmę i tyle. Idziemy dalej. Nie wiem, czy Shelly się tu, znaczy nie pamiętam, jak to od Shelly się nazywało. A. Oj. Zobaczę to? Nie, nie mogę tak zobaczyć. Muszelka, ale jak to będzie po angielsku, to nie mam pojęcia. Musimy wziąć to. Tego nie łączymy z tym. Za trójkę fajny przedmiot. Wezmę. Pod wampiryzm jakbyśmy tu grali? Też ciekawe. Może jakby się więcej stamina saków trafiło? On ma czosnek, nie? Bo coś czuję, że mi ściąga ten wampiryzm. No, ale udało się wygrać, spoko. Nakryty. To po prostu manę daje.
Okej. To jest ten przedmiot, co chciałem. Nie wiem, czy koniecznie w tej konfiguracji. Chyba smoka na razie wezmę. To sobie w ogóle zablokuję. I jakoś bym to tu chciał zmieścić. To może tak, tak, tak. To nie może być tu. To sobie włożymy tu. Tak bym chciał przyspieszenia. I na razie tyle. Kurczę, tego ptaka mogłem zablokować. On też by mi dużo dał. Staminy nie mamy. Przy dwóch bananach. A, bo ma dwie tarcze, no tak. O kurczę, jeszcze mnie fatigue damage tutaj dobija. No, dobił mnie niestety. Jest Shiny Shell, tak się to nazywało, okej. Wezmę to, bo to i tak chcę wziąć. To też weźmiemy. Połączę sobie to po prostu z tym. I tyle. Tego jeszcze nie zakładamy, bo nie mam gdzie. Chcę, żeby mi się wykluł z Rabiega smok. Jak on się nazywa? Ruby Whelp. Przyszłościowo fajnie mu to będzie biło. Chyba mnie pokona w ogóle z tym buildem. Choć my się utrzymujemy dosyć mocno wysoko na damage'u. No i udało się pokonać. Spoko. Nie wiem, co tu chcę. Ja bym chciał ten przedmiot, który już mi tam przepadł, więc... Czy losowe za trójkę? Nic konkretnie z tych przedmiotów mnie nie interesuje po prostu. Beznadziejny przedmiot na to, co mamy. Zróbmy sobie tak. To w ogóle zabierzmy stamtąd. Tu potrzebuję trzy sloty w którymś miejscu. Oj. Nacisnąłem na klawiaturę przypadkowo. Dobra, i teraz może... Aha, nie, bo tu musi ten iść. On musi być tu w dół. To ja sobie to ściągnę tak. Chyba że tu dam po prostu tego. No, może na ten etap gry to będzie lepsze rozwiązanie. Darmowe przedmioty jak najbardziej bierzemy. Nad tym się zastanawiam, czy bym to chciał wziąć. I potkę kolejną. Hmm.
Potkę tak. A to za dwanaście może jeszcze nie, może poczekam. Raz roluję, to sobie weźmiemy i to. Ok. A czekajcie. Tu będzie się na wszystkim odpalało. To jest mroczny przedmiot, więc sobie go zablokuję. Ładnie poszło. Z tych przedmiotów mnie nic nie interesuje, ale to sobie połączymy z tym. Jak najbardziej. Wow, grzyb. Na razie fajnie się to układa, więc zobaczymy. Silny przeciwnik, bufę będzie z nas ściągał. No niestety to nie jest mi na rękę, chyba że będę ich sobie tak szybko zakładał, że on nie zdąży ich ściągnąć. Tarcze też ma i te tarcze mnie chyba bardziej bolą, że staminy nie mam. A mam jednego banana tylko założonego. Mana orb by się w ogóle przydał, odpaliłby mi to. Ale się udało, ok. W ogóle jak to jest podleczenie, to ja sobie te dwa tu wrzucę. To sobie połączę. To tu może być i na razie chyba tyle, nie? O, potkę bierzemy na naszą patelnię. Za ile on to nas wyleczy? Hmm, za czterdzieści, ok, to osiemdziesiąt bije. No i ładnie. Max H P się fajnie zwiększyło. Wow, ale on ciśnie. Nie byłem w stanie go pokonać, za mocny. Kolejny stamina sak sobie weźmiemy. To sobie połączę. Amulet sprawdzimy, niestety do wyrzucenia. I chyba tyle, nie? No nic tu więcej nie trafię raczej. Mogłem to jeszcze inaczej umieścić, umieścić ten plecak, żeby banana wcisnąć gdzieś. Wow, ale on tłucze. Ostatnie życie nam zostało, nie fajnie.
Ech, musimy sobie to trochę przebudować. To na pewno wylatuje stąd. To idzie tu. Coś takiego. I to koniecznie musimy zabrać. Mana orb. Mogę też zablokować na razie. Ok. Ja bym to chyba do tyłu przesunął. Bo tego nie potrzebuję koniecznie tutaj mieć. Tu pojedyncze sloty. Banana jeszcze tu gdzieś włożę. Tu włożę. Dobra. I teraz przyspieszenie. I tego bym chciał jeszcze gdzieś tu zmieścić. Tylko gdzie? Tak jak przesunę, to mogę dać byle gdzie. Nie, to ma najwięcej sensu w tym miejscu. Ok. Tak sobie to przyspieszę i chyba tyle. Weźmiemy ten scroll, połączymy sobie to. Chyba tak. Zobaczymy, jak jeszcze ze staminą stoję. O kurczę, mocno mnie tłucze. Dobra, ale później się rozkręcam. To weźmiemy. To mogę zabrać. To za szóstkę biorę. I losujemy. Ok, tu są jakieś sloty. Zastanawiam się, czy nie chcę tego przerobić na manę. Chyba chcę. No, zobaczymy, co dalej. Tego bym w ogóle połączył, ale też nie mam jak. Może tu? No, chyba tak. O kurczę, ale on ciśnie już od początku. No niestety. Szkoda. Będziemy mieli coś na plusie? Plus dwa. No nie ma źle, ale build fajny miał potencjał. Szkoda, szkoda, że się tak rozsypał pod koniec. To jak najbardziej biorę. Świnie, herby. To by mi się przydało. Nawet bardzo by mi się przydało. Ale niestety nie wezmę tego. Wymienimy sobie to na to, bo to w tej rundzie nam nic nie da. Yy, czy świnię rozwalam? Tak, rozwalam ją, bo ona mi nic tu nie da zupełnie.
O, i pięknie. Świnka rozwalona, to wyrzucam, biorę to. Banana biorę, jak najbardziej. Mm. Scroll się teraz przyda. Nie wiem, czy drugiego w ogóle nie zgarnę też. Świnka. To zamienimy sobie na razie scrolla, nie będę dawać. No kurczę, staminy mi brakło. W tak kluczowym momencie w ogóle. Znowu. Ale jemu też brakuje. Okej. Prawie przegrałem. Leczenia. Ja nie wiem, jakbym się tu miał leczyć. To na daggery jest genialne. Więc biorę to po prostu na daggery. Przyspieszenie młota. Kolejny banan. Jest pierwszy dagger. Ok. Tak sobie to zmieszczę. Przynajmniej jakiekolwiek będę miał ciernie. No tutaj akurat na tego przeciwnika mogą być bardzo przydatne. No i, ban i Pineapple nas też leczy dodatkowo, więc może się coś uda, chociaż jest blisko przegranej. No, niestety. Banan, chyba tyle. Ok, taką wymiankę zrobię, powinno być lepiej. Fajny nick, siedemdziesiąt dwa. Dobra, wygrana. To biorę, reszta mnie nie interesuje zupełnie. Przyspieszenie mnie interesuje. Scrolla tu wrzucę, chociaż czekajcie, czy ja bym tego nie chciał? Zablokuję go na razie, ale go nie chcę. Ech, to może wezmę. Zastanawiam się, bo muszę coś z daggerami zrobić, nie? Najlepiej by było, ja bym je ulepszył. Kurczę, jak on mocno tłucze. Dużo mocniej niż ja jego.
Świnię kolejną rozwalić. Kolejny dagger. I co tu wrzucę? Chyba to wrzucę po prostu, nie? Nie wiem, czy coś bym chciał wymienić, chyba nie. Bufy mi będzie kradł, ale czy te bufy mi są jakoś potrzebne? No nie, ale jemu się bardziej przydają moje bufy. No, spoko, poszło. Świnia kolejna rozwalona. I mana orb się trafił. Więc ulepszamy sobie daggera, tego ściągamy. Backpack, to sobie zablokujemy. I nie wiem, no nie uciągnę tego, ok, tak właśnie się zastanawiałem. To mogę wrzucić, może to nawet tak możemy dać. I na razie tyle. Żeby to nam się jak najszybciej odpaliło po prostu, nie? Bo z tego mamy ogromny damage. A tu zupełnie nie wiem nawet, co ja bym chciał. Za pety się szybciej odpala, a tu byśmy mieli kryta. Ale to jest tylko cztery procent na kryta. To nie jest jakoś dużo. A to? Gemstone, tylko że to dużo zajmuje strasznie. Moglibyśmy się tutaj też łatwo przesiąść na to. Może tak zrobimy. Yy, overhealing w ogóle od początku, genialnie. To ja to wyrzucam, to biorę. To sobie też tu damy. To wrzucę z powrotem tutaj. Tego sobie zamienimy. Nie ma, ma, to, ma tu coś szansę? To ma szansę. I to tu damy. Okej, czekaj, a z czym ja bym to mógł połączyć? Może na razie zostawię. Bo jakbyśmy mieli jakikolwiek zwój, to bym to połączył po prostu, żeby to wyrzucić. Teraz już tak staminy nie potrzebujemy, nie? Więc jak młota nie mamy, to to nie jest aż takie potrzebne. Też fajna różdżka, ale nie. To na kryta. No i tu jest duży kryt, więc chyba tak. Kolejny mana orb.
Nie łączę tego z tym. Dopiero jak drugiego dostaniemy, to połączę. Kurczę, mogłem te sloty zablokować. Jemu w ogóle staminy na to starczy, żeby to uciągnąć? Starczyło, ale robimy taki damage, że mu to nic nie dało. Force Life koniecznie na tym buildzie. Genialne. Ta różdżka też jest spoko. Nie, nie blokuję. To jest wszystko za drogie w ogóle. Co sobie tu damy? Jestem w stanie to jakoś tu zmieścić? Tak by to weszło. Kolejne sloty. Tu mamy na mróz. To to sobie mogę tu ustawić. Też mogę tu dać. I chyba tyle. To by mi się przydało. No. Kurczę. No, bo już myślałem, że przegramy. Mało brakowało. Dobra, wymieniam to. Kolejny w ogóle. No, nic mi się nie trafia niestety, szkoda. Nie wiem, czy ja to chcę sprzedać. Nie, to nie ma sensu sprzedawać. Ja tego nie sprzedaję, jak nie ma sensu. Ten od razu damage sobie zadał, no tak, bo on się wskrzesi później. Co moje bronie tak wolno biją? Jakbym miał mróz założony. Dobra, on się wskrzesił i pokonał mnie. Niestety. Kolejna różdżka na overhealing. Spoko. Szkoda, że nie w promocji. Hmm, ale zablokuję ją. Chociaż nie wiem po co, bo co mi to da? Ja nie uciągnę całego buildu z dwoma różdżkami. To i to sobie jeszcze zablokuję.
Kurczę, ile ja mam żyć? Trzy. Musimy połączyć tego na pewno. Bo oglądając sobie ostatnią grę, którą kiedyś tam grałem i właśnie zauważyłem, że ja zbyt długo tam wtedy czekałem na to, na połączenie. No nic ciekawego tu już nie ma. Ale moglibyśmy staminę z tego generować. Ale za manę to nie jest fajne też. Tak, to dam. To na razie nie jest potrzebne do niczego. Kurczę, też mocny build. Od razu mnie trzaska, jak nie wiem. Chociaż mieliśmy jakąś tam szansę wygrać w ogóle z nim. Ile to bierze? jeden trzy. Może bym uciągnął dwie? No, uciągnę raczej dwie. Ale ciężko. To bym kupił też najchętniej. Co mi to daje za to? Dobra, to wymienimy to. W ogóle dwie na tego. No spoko, teraz many też będziemy mieli sporo, więc wydaje mi się, że będzie ok. No zobaczymy zresztą zaraz. Nie, rozjeżdża mnie maksym-, maksymalnie mnie rozjeżdżał. Nie był zły build, ale no. Niestety.